W ramach programu Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego Gmina Strzegom realizuje projekt pod nazwą Edukacja ekologiczna od najmłodszych lat w gminie Strzegom, który trwa od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W projekcie bierze udział dwanaście placówek oświatowych, w tym przedszkola i oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. Łączna liczba uczestników projektu to trzysta siedemnaście dzieci w wieku od pięciu do sześciu lat.
Nowoczesna edukacja ekologiczna w gminie Strzegom przede wszystkim skierowany jest do najmłodszych dzieci, pięcio- i sześciolatków z naszych przedszkoli. trzysta szesnaście dzieci miało okazję wziąć udział w przeróżnych zajęciach dotyczących ekologii. Przez cały rok szkolny, a właściwie przedszkolny, do końca czerwca dzieci uczestniczyły w zajęciach. To były zajęcia w przedszkolach, zajęcia plastyczne, wszystkie związane z ekologią. Także miały mnóstwo wycieczek i wyjazdów związanych też z tą tematyką. A dzisiaj uczestniczą w pikniku ekologicznym, który jest zakończeniem tego projektu. Mam nadzieję, że dzieci fantastycznie się bawiły, a przede wszystkim zdobyły wiedzę i pewne doświadczenie dotyczące ekologii, które w przyszłości na pewno zaowocuje tym, że będą inaczej patrzyły na nasze środowisko. Ja bym w tym momencie chciała jeszcze podziękować wszystkim zaangażowanym w ten projekt, zarówno tym, którzy piszą ten projekt, ci, którzy go rozliczają i przede wszystkim tym osobom, koordynatorom, którzy spięli ten projekt i doprowadzili ten projekt do końca. A teraz czekamy na szczęśliwe zakończenie dzisiaj pikniku, zadowolenie dzieci i rozliczenie projektu.
Głównym celem projektu jest zapewnienie równego dostępu do wysokiej jakości edukacji przedszkolnej, w tym dzieciom pochodzącym z obszarów wiejskich, poprzez poszerzenie oferty o działania z zakresu edukacji ekologicznej i na rzecz zrównoważonego rozwoju w wymiarze środowiskowym.
Dzieci wykonują różne zadania w formie warsztatowej. Przez dziesięć miesięcy uczyły się na warsztatach wyjazdowych, na zajęciach w swoich przedszkolach, a dzisiaj po prostu robią różne broszki, robią magnesy z recyklingu. Panie, które też ukończyły szkolenia, aby w jakiś sposób pomagać, rozwijać te zainteresowania ekologiczne, uczyć dzieci dbać o przyrodę, o środowisko, po prostu wspomagają tutaj dzieci. Projekt edukacyjny Edukacja ekologiczna od najmłodszych lat w gminie Strzegom obejmował cztery zadania. Rozpoczęliśmy od szkoleń dla nauczycieli prowadzonych przez profesjonalistów w dziedzinie edukacji i zrównoważonego rozwoju.
na rzecz właśnie środowiska. Kolejne zadanie to zajęcia ekologiczne, które odbywały się w każdym przedszkolu i w oddziale przedszkolnym naszej gminy. Były także wyjazdy do miejsc edukacji ekologicznej, bardzo ciekawe, połączone z warsztatami. I czwarte zadanie, zakup pomocy edukacyjnych oraz materiałów papierniczych, które służyły do zadań w ciągu trwania całego projektu.
Dzieci z przedszkoli z ogromnym entuzjazmem i zachwytem podchodziły do malowania, chętnie wyrażając swoje emocje i kreatywność. Ich zaangażowanie podczas tych działań świadczyły o radości, jaką sprawia im poznawanie nowych technik i tworzenie własnych dzieł sztuki.
Narysowałem autko i ogródek. Najbardziej z tego mi się podobało malowanie.
W ramach projektu odbyły się szkolenia dla nauczycieli z zakresu doświadczeń i eksperymentów przyrodniczych, uwrażliwienia na tematykę ekologiczną oraz wykorzystania materiałów z recyklingu. Nauczyciele zdobyli doświadczenie i wiedzę, którą później będą wykorzystywać w swojej codziennej pracy z dziećmi po zakończeniu projektu. Wypracowane metody mogą być stosowane w codziennej pracy. Nabyli cenne kompetencje, które wykorzystają w przyszłości i będą podstawą do dalszego rozwoju zawodowego, co zwiększa wartość ich pracy i potencjał placówki.
Projekt ekologiczny dobiegł końca. Dzisiaj jest uwieńczeniem tego projektu jest takie e, wspólne spotkanie wszystkich przedszkolaczków, które wzięły udział w tym projekcie. Bardzo się cieszymy, e, zarówno my, nauczyciele, jak i rodzice, ponieważ dzieci bardzo dużo skorzystały, miały wiele atrakcyjnych wycieczek, dodatkowo jeszcze wykonywały wiele zadań projektowych i dzięki temu e, wzbogaciły swoje doświadczenia. E, zarówno też nauczyciele brali udział w różnych e, szkoleniach, dzięki temu też e, pogłębili swoją wiedzę. E, cieszymy się piękną pogodą, taka nagroda dla wszystkich dzieciaczków i mamy nadzieję, że znowu w niedalekiej przyszłości e, dzieci będą mogły skorzystać z projektu, który daje wiele możliwości i e, zapewnia dzieciom dodatkowe atrakcje.
W każdej z placówek odbywają się zajęcia dla przedszkolaków w zakresie edukacji ekologicznej prowadzonych przez przeszkolonych nauczycieli. Łącznie we wszystkich placówkach będzie zrealizowanych ponad tysiąc trzysta godzin poświęconych tematyce ekologicznej, między innymi zasady ochrony środowiska, segregacji odpadów, oszczędzania wody i energii oraz recyklingu.
Projekt jest współfinansowany ze środków unijnych. Oczywiście też tutaj dofinansowanie było z gminy Strzegom, także myślę, że ten potencjał zdobyty zaowocuje w przyszłości.
Projekt został podsumowany piknikiem edukacyjnym, gdzie dzieci mogą utrwalić zdobytą wiedzę i umiejętności w praktyczny sposób. Różnorodne gry i zabawy edukacyjne, na przykład warsztaty z recyklingu czy wyścigi robotów solarnych, pozwolą dzieciom na aktywne i interaktywne przyswojenie informacji, co zwiększy efektywność rezultatów całego projektu.